Proszę ja ciebie, ryba po grecku. W zeszłym roku zrobiłam trzy miski, a i tak sobie wszyscy z rąk wyrywali jak na jakiejś wyprzedaży przed świętami. W tym roku, Boguś, z pięć porcji zrobię. Trzy postawię na stół, a dwie schowam w lodówce za śmietaną, bo tam nikt nigdy nie zagląda. Punkt szósty. Śledzie. Śledzie to proszę ja ciebie obowiązkowo w oleju, w śmietanie, po cygańsku, po sułtańsku, po węgiersku, po chińsku, pod pierzynką, pod kołderką i w tej twojej ulubionej musztardowej. Bogdan, co dalej? Ty, Bogdan, nigdy nic nie wiesz. Jak zawsze w tym domu wszystko na mojej głowie. Ja nie wiem, co ty, Bogdan, kiedyś zrobisz, jak mnie się oczy zamkną. A ja ci powiem, wtedy ci się otworzą i dopiero docenisz. Bogdan, kompot z suszu. Bogdan, tylko błagam cię, nie kupuj mi w tym roku znowu tej mieszanki gotowej z marketu, bo tam więcej pestek niż owoców. Witek bardzo lubi kompot z suszu, to w tym roku więcej nagotuję, zapakuję mu na wynos do słoika do domu. No tak, Bogdan, susz bardzo dobry na flaki, a w szczególności po takim jedzeniu. Nie no pewnie, ty to co innego na trawienie pijesz. Później robisz taki recital kolęd, że psy na wsi wyją, bo myślą, że to syreny w O S P. Punkt ósmy. Makowiec. Wiesz co, Bogdan, jak ja mam być szczera, to od makowca bardziej wolę sernika albo jabłecznika. No tak, ale tradycja to tradycja. Ale kupisz mi, Bogdan, w tym roku koniecznie mak mielony. Nawet mnie nie denerwuj, człowieku. Samemu lepiej zmielić, tak? To kup do mielenia i sam będziesz stał i mielił ten mak. Ja nie mam zamiaru znowu stać i kręcić młynkiem trzy godziny. Aż mi żyły na czole wyjdą jak u kulturysty. Bogdan, no to jeszcze jakieś cztery potrawy, żeby było dwanaście.